Ja mam pomysł na swoją polityczną karierę i też byłam nieuczciwa, gdybym nagle powiedziała, że to dziękuję, pobawiłam się w posłowanie, to ja może będę kandydatem na prezydenta. Uczciwe i prawdziwe byłoby wtedy, gdybym powiedziała, tak, kandyduję na burmistrza Świebodzic, ale dobrze wiecie, że jestem zaprzyjaźniona z tym burmistrzem i póki co nie mam zamiaru mu robić konkurencji. I ta praca, w której jestem, jak widzicie Państwo, jest moją prawdziwą pasją. Myślę, że mamy kandydata, który będzie to nowy kandydat, mamy kandydata.
Nie jest tylko problem wałbrzyski. Rzecz w tym, co pani poseł, co jej współpracownicy, co społeczność dziennikarska wałbrzyska zrobiły, ujawniając tę korupcję i ujawniając te fałszerstwa, pokazując, jak zgniły jest system wymiaru sprawiedliwości. Niestety Brukselę i ambasadę polską w Brukseli i lokal wyborczy w ambasadzie polskiej w Brukseli od, od Wałbrzycha, że tamto postępowanie prokuratorskie zostało umorzone. I nic z tym nie zrobiono, i nic nie wyjaśniono, a państwo potrafiliście, potrafiliście złapać za tę rękę.
W powiecie świdnickim również takie zdarzenie miało miejsce w trzech miejscowościach. W jednej, że tak powiem, swojej rodzinnej ukróciłam to w ciągu godziny. Ja po prostu wiem, gdzie się kupuje głosy, kto to robi. W Bystrzycy Kłodzkiej również nas poinformowali mieszkańcy, że pojenie alkoholem i stawianie i robienie wielkich imprez w czasie dni wyborów są oczywistością w poszczególnych małych, prawda, wsiach. I ostatnio byliśmy w Platerówce, zdaje się, nie w, nie w naszym okręgu. I tam również mieszkańcy o tym podszyję pod panią w żaden sposób. Proszę zauważyć, że nawet te karty, bo próbowałam na ile może opozycja, rozmawiałam z ministrem, żeby chociaż zabezpieczyć karty w ten sposób, żeby one były opieczętowane z elementami. Kilka zdań o efektach pracy zespołu. Macie Państwo okazję.
To, to, to spotkanie, wysłuchanie pana ministra Żylicza, głównego eksperta prawa międzynarodowego w zespole w komisji pana Millera, miało olbrzymią doniosłość, przede wszystkim dlatego, że ujawnił on fakt, który dotychczas albo nie był dostrzegany, albo w ogóle nie był znany. Mianowicie, iż cztery dni po katastrofie smoleńskiej, po tej tragedii doszło do zawarcia tajnej umowy między panem premierem Tuskiem i panem premierem Putinem, i dlatego, że ta umowa, jak wszystko na to wskazuje, została zawarta ze złamaniem konstytucji. Do dzisiaj jej szczegóły nie zostały ujawnione. Rada Ministrów nad nią nie obradowała i konsekwencje tego będą dla pana premiera Tuska bardzo daleko idące. Wydaje się, że będzie musiał stanąć przed Trybunałem Stanu prędzej czy później, bo oczywiście jest kwestią jeszcze różnych prac, Kiedy i w jakim trybie wyciągniemy z tego konsekwencje, ale to, że one będą, nie ulega wątpliwości.
W takim razie, panie Wiczko, czyli tak, no, jak, jak rząd podchodzi do dróg, jak do bezrobocia, jak do tego, że dzieciaki po studiach są absolutnie bez szans. Dołożył im drugie płatne studia i zero możliwości. Staże, dobrze wiecie, co się dzieje w urzędach, w urzędach pracy. Już pominę prace interwencyjne, dla których nie, no, naprawdę są podstawowym funkcjonowaniem już w życiu społecznym, ale staże były dla tych młodych ludzi bardzo potrzebne. Ja próbuję pomóc w okręgu kilkudziesięciu osobom i odbijam się od urzędów. Zrobiliby to. Po prostu fizycznie nie mają pieniędzy.